Zabójstwo idola, kapitana reprezentacji. Senzo Meyiwa zamordowany podczas napadu w domu swojej dziewczyny.
Senzo Meyiwa.
Kto go nienawidził?
Who hated him? He was at the peak of his career.
Był u szczytu kariery.
Who did not like that?
Komu to przeszkadzało?
Is this just a smokescreen?
Może to tylko zasłona dymna.
Why would you want to have the captain of South Africa's football team murdered?
Dlaczego ktoś chciałby zabić kapitana piłkarskiej reprezentacji RPA? Coś tam się wydarzyło. Ale to nie był napad rabunkowy. Jaki był motyw?
What was the motive? Could this be a fit of jealous rage?
Czy mogło chodzić o zazdrość?
Because of the huge media hype, cops were throwing everything at it.
Ze względu na medialną burzę policja bardzo się zaangażowała.
The public can only be the judge.
Ludzie to ocenią.
The tweets are there.
Pojawiły się tweety.
We don't even know who this person is, and he's got files for days.
Wszyscy śledzą jego wpisy, choć nikt nie wie, kto to taki.
Police now say it was.
To było zabójstwo na zlecenie. Kto płacił?
Who's paid? It's not easy to tell.
Trudno powiedzieć. Gdy umarł, ja również umarłam. Nadal cierpię.
Abake kuMeyiwa kaNondlela abavuke bakhulume.
Trzeba wysłuchać przodków rodziny Meyiwa. Minęło 7 lat, a to nadal się ciągnie.
Why hasn't this crime been solved?
Dlaczego tej sprawy wciąż nie rozwiązano? To wszystko przykrywka.
Did I miss something all along?
Czy coś mi umknęło? Kto za tym stoi?
This thing is going to end very bad.
To się bardzo źle skończy.